Cześć! W tym odcinku będzie o takich oto szczypcach zaciskowych. Prezentowane, wyposażone są w szczęki pryzmowe do chwytania przedmiotów okrągłych, profilowych i płaskich. W tylnej części znajdziemy śrubę regulacyjną oraz dźwignię zwalniającą. Nie każdy miał styczność z takimi szczypcami. Pokażę Ci, jak się nimi pracuje. Chcę złapać taki oto profil. Na początku szczypce muszą być zamknięte. Przy pomocy tej śruby, kręcąc w lewo, otwieram szczęki, kręcąc w prawo, zamykam. Dopasowuję profil do szczęk. Następnie musi zrobić jeszcze pół obrotu, czyli zamykamy o pół obrotu jeszcze szczęki. Gdyby się okazało, że będzie to za mało, wtedy zwiększamy jeszcze siłę. I teraz chwytamy przedmiot i zaciskamy. Gotowe. Przedmiot jest bardzo mocno chwycony. W tych szczypcach uzyskujemy dużą siłę zacisku dzięki dźwigni kolankowej. Aby zwolnić blokadę, przy pomocy tej dźwigni zwalniającej odblokowują nam się szczypce. Szczypce są ciężkie, ważą prawie 560 gram. To jest sporo. Korpus wykonany jest ze stali walcowanej o dużej wytrzymałości. Natomiast szczęki chwytające to stal elektryczna chromowo-wanadowa. Szczypce są ocynkowane na wysoki połysk. Są one praktyczne, korzystam z nich bardzo często. Warto mieć kilka takich odmian w swoim warsztacie. One występują z różnymi szczękami. To w tyle w tym odcinku. Zobacz jeszcze, jak się chwyta inne przedmioty. Dzięki za uwagę. Cześć.